Hehe, wróciłem! Gitar hello!
Fajnie, że wróciłeś. Zobacz, stary, dostaliśmy zaproszenie na wieczór na jakąś imprezkę, może byśmy poszli, co?
A, przepraszam, muszę ci odmówić. Ja już dzisiaj jestem umówiony, mam plany.
Co to? Jakie plany?
Ta, lecę z Kaśką.
Z tą Kaśką?
No wiesz, ja już się nie wstydzę, ja teraz jestem, ja teraz jestem bardziej confident.
Z tą rakietą? Seba! Stop, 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 stop!
No, że pewny siebie jestem bardziej, nie?
Seba, tak za tobą tęskniłam.
Ja za tobą też, Karyna. I nawet z tej tęsknoty zrobiłem coś crazy'olskiego. Pana to. I love you. Na Karyna już nie było miejsca.
Seba, ale to się pisze I love Y O U.
Ty, po jakiemu ty do mnie teraz gadasz? No przecież jak mówisz do kogoś, no to I love you. Chyba nikt nie mówi hej, I love E O U.
No, także fajnie, że wróciłeś, Seba, nie?
<laughs> No, dzięki. A jak tam w ogóle ten twój nowy car, y, znaczy, przepraszam, nowe auto?
No kupiłem sobie tą B M K, ale mi się ubezpieczenie skończyło i wiesz, właśnie sobie patrzę na kilka polis, bo muszę...
O? Co? Gdzie?
No w internecie, no, polis.
Polis? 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 Policja? Człowieku, ja mam zawiasy! Co ty robisz?
Kurde Seba, ty to jesteś taki przystojny, wszystkie te maniurki na ciebie lecą, nie? Ja to chciałbym mieć taki jak ty, albo chociaż mieć takie o, ice, jak wy to mówicie, jak ty masz.
Ice?
No, no ice. <laughs> No, ice.
Hej, ale ice? Ty, ale ice, ice?
No, ice, ice, Seba.
Ale że loda?
Nie no, jakiego loda? O czym mi chodzi? Że masz ładne oczy.
O, bo ty masz taki akcent taki zachodniopomorski, to ja nie rozumiem, nie?
Seba, a jak ty byłeś w tych Stanach, to widziałeś może w Londynie tego Big Bena?
Co? Mordo, weź ty się ogarnij, co ty do mnie gadasz?
No, czy widziałeś Big Bena?
Ale ty myślisz, że jak ja na siłownię chodzę, to się patrzę na chłopów, co oni tam mają, czy mają Big Bena, czy Small Bena?
Nie wiem, patrz sobie na co chcesz, bo czy widziałeś Wielkiego Bena w, w Londynie.
Weź się ogarnij. Ty, ty, coś... Zaraz dostaniesz, weź.
Taki zegar! Big Ben w Londynie.
Big Ben zegar w Londynie.
<laughs> No.
Ty idź się lecz, stary, nie? <laughs> No i wiesz, yes I don't.
Kurde, Seba, jak ty się tego angielskiego nauczyłeś i gdzie? Bo przecież cię z każdej szkoły, do której chodziłeś, to wyrzucili na krzywy ryj.
Bo oni nie wiedzieli, jaki mam talent.
Słuchajcie, my ostatnio często podróżujemy i dzięki Sebastianowi możemy się dogadać za granicą, bo trzeba używać innych języków.
Tak.
Ale jeżeli wy na przykład podróżujecie lub po prostu chcielibyście nauczyć innych języków, to mamy dla was bardzo fajną promocję na aplikację Babbel.
Aplikacja Babbel pozwala wam uczyć się języków, a jest tam ich aż czternaście.
Dokładnie. Znajdziecie ją zarówno jak i na komputer, tak i na telefon, więc możecie ją mieć zawsze przy sobie i posiada wszystko. Od rozpoznawania mowy przez podcasty, gry, a nawet lekcje o tematach kulturowych.
Więc możecie sobie puścić podcast przed snem i w taki sposób uczyć się języka.
A dodatkowo używając linku poniżej macie od czterdziestu do pięćdziesięciu procent zniżki na subskrypcję. Jeżeli ustawisz polski jako język bazowy, to możesz nauczyć się trzech języków obcych, a w przypadku gdy językiem bazowym będzie angielski, możesz nauczyć się ich aż czternastu. Proszę, co chciałeś?
Yy, po pierwsze to zamknij oczy.
Dobra.
Yy, a po drugie, yy, no mam dla ciebie niespodzianeczkę, o której prosiłeś.
Niespodziankę? Naprawdę?
Yy, no.
Nie, no nie mów, nie mów, że kupiłeś mi ten dres.
No, no, dress.
Jezu, wiesz, wiesz jak ja kocham Cristiano Ronaldo, kupił mi dres e, z, z Juventusu?
No ja wiem.
Nie, czekaj, nie, na pewno nie z Juventusu, e, pewnie z, e, pewnie z Manchesteru, nie z Manchesteru, z Realu, pewnie z Realu.
Real, no prawdziwy, prawdziwy.
Pe, tak, tak, dobra.
Dobra, yy, trzy, dwa, jeden.
Psiu!
Proszę, twój dress.
Na początku się tak zastanawiałem, po co ci dres, ale w sumie byłem w tych Stanach, nauczyłem się być tolerancyjny, więc żaden problemik, mordo.
Co to jest?
Mam nadzieję, że ci będzie fajnie fitował. No, słuchaj, ja teraz jestem na imprezie, a co, po co potrzeba? Po angielsku przetłumaczyć? Stary, idealnie zadzwoniłeś, ja znam angielski perfekt, ja, ja człowieku, to jest mój, to jest mój język, ja to, ja to mówię...
Say, excuse me, uh, how to get to the railway station?
Ym, to ten, yy, nie? Musisz ten, yy, yy, to jest yy, tam, idź, nie? Tam, idź, yy, ten, go, go!
Okay. Thank you.
Dziwny jakiś chyba po niemiecku gadał. No ja wiem! Dobra, to bardzo ci dziękuję za pomoc, no. No, nie ma problemu. Eee, thank you from the mountain. A, nie rozumiesz. No to jest y, z góry dziękuję. My tak w Stanach mówimy, nie?